Siemanko. Idziemy w miejsce, gdzie ostatnio wyszedł nam ten, wyszła nam ta odznaka Korpusu Ochrony Pogranicza. Się okazało po czasie, że to jest posrebrzana, ale brakuje elementu, czyli orzełka małego, więc idziemy, może gdzieś tam będzie, w tych okolicach, gdzie chodziłem, więc mam nadzieję, że wpadnie, a jak nie, może coś wpadnie innego, więc widzimy się przy pierwszym sygnale. I jesteśmy przy pierwszym dołku i coś chyba wyszło. Zobaczcie, gdzie to jest? Tu jest. Patrzcie. Myślałem na początku, że to jest jakiś, jakaś odznaka, ale coś takiego. Pos-, pozłacane. Zobaczcie. Ale fajne. Ale nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia. O, tu są napisy. Paumann Kron Ludenschild. No, ciekawe. W domu wygoogluję, co to jest. Lecimy dalej. No teraz wpadło. O, takie coś. Nic ciekawego tak naprawdę. Lecimy dalej. Patrzcie, mamy tutaj jakąś krągłość walniętą, ale tu są jakieś napisy na niej. Albo, albo numerek. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie widzę zbytnio. trzy, dwa, A, coś takiego. Tutaj też coś jest. Tu, w tym miejscu. No ciekawe, ciekawe. Myślałem, że to guzik na początku. Dobra, lecimy dalej. Dopiero wpadł jakiś konkretny sygnał, ale kon-, konkretny. To jest tylko łuska od pepeszy. Strasznie dużo śmieci. Naprawdę strasznie dużo. Już się odechciewa kopać, ale, ale dam szansę temu polu. Zobaczymy. Czas pokaże. Patrzcie. Albo to jest z brązu. Bransoleta. Ale mogę się mylić. Tak.
Niby z brązu, ale nie mam pojęcia, muszę to skonsultować. Taka znajda, widzicie? Wiesz, że to było kółko. Albo złom. Dobra, zabieramy. Kończymy na dzisiaj kopanie. Dwie godzinki pochodzone. Niestety nic nie wyszło konkretnego. Ale to nie koniec filmiku, bo idziemy na następne miejsce. Więc widzimy się za chwilę. Jesteśmy na takim poletku, gdzie jeszcze nie jest zasiane, więc będziemy działać. Jesteśmy tutaj w tym miejscu. Zobaczcie. Tu była, tu jest cały czas ta stara gospoda, gdzie jestem, gdzie z tyłu, za moimi plecami jest ta gospoda. Więc pewnie coś, coś wyjdzie tutaj na tym polu. Oby. Mam taką nadzieję. Dobra. Do pierwszego dołka. Pierwszy taki normalny sygnał to dupa myśliwska. Oj, straszny śmietnik jest, powiem wam. Ciężko się kopie. Ładny sygnał. I tutaj już widzę, coś wyskoczyło, jakaś monetka. O! Pięć fenoli z cesarstwa, ale ta strona jest zajechana, ale tutaj jest, proszę. Ładnie widać tysiąc dziewięćset ósmy. W końcu. W końcu jakaś monetka, bo tych sygnałów to jest masakra. Dobra, lecimy dalej. Teraz wpadła plomba. P W. To jakaś korona. No, to tylko plomba. Lecimy dalej. Wpadł taki guziol. Gruby guziol. Ale nic ciekawego tak dla mnie. Patrzcie. Coś tutaj wyskoczyło. Mamy. O! Dawno to mi taka nie wpadła. Dwójka Weimar. tysiąc dziewięćset dwudziesty trzeci. Tak chodzę, chodzę, co jakiś czas jakiś sygnał. Już nie mówię o śmieciach, ale jest w końcu jakaś krągłość. Dobra, lecimy dalej. A teraz wpadł taki kanciasty guzik, patrzcie. Spiczasty. Już kiedyś takie guziki znajdowałem. Dość popularne są.
Do następnego. A teraz wpadł taki płaski guzik. Salusieńki. Do następnego. No i oczywiście wpadł P R L. Dzień bez P R L, a dzień stracony. Wpadło dziesięć złotych P R L, ale w strasznym stanie. Patrzcie. Już trzeci gaciek z rzędu. Po dosłownie pięciu metrach na jednej linii, która trzeci gaciek. Dobra, lecimy dalej. Kolejny gaciek. Kolejna plomba, taka sama co poprzednio. P W. No i lecimy dalej. Pięknie talerzują. Pole równiutkie. To się przyjemnie chodzi. Tylko fantów mało. <laughs> Do następnego. Coś mamy na wierzchu. Pewnie drucik. No. Gdzie to jest? No kurde. Drobnica jakaś. Złom. No nic. Kończymy dzisiejsze wykopki. Nic specjalnego nie wyszło. Więc zawijamy do domu. Nie ma sensu już chodzić. Dużo śmieci, nic więcej. Trzymanie.